Dzień dobry, bardzo serdecznie, z tej strony ja, Tobaj, który wrócił po walce z kablem, który niestety jest przegrana walka, bo oczywiście kabel nie chce działać z moim telefonem, bo mój telefon się, nie wiem, jakoś muszę go do naprawy dać, bo jak staram się go podłączyć do... Bo tak, bo jak muszę... No dobra, bo myślałem, że nie działa, ale na razie to jest tylko internet przez Wi-Fi, ale jak chcę podłączyć kabel do telefonu, to muszę tak go trzymać ciągle, żeby Doban przechwytywał, ale jak puszczę, to już od razu znika, więc ja chyba muszę go naprawić, chyba w styczniu dam go do naprawy, żeby nie... Klasycznie telefon musiał się wyłączyć, ale jest muzyka, ale tak, wracam chyba, na razie będzie w low bieda wersji, jak widać nie jest to idealne, troszeczkę... Przed chwilą nawet mi już nie streamowało, więc... Dobra, muszę się przyzwyczaić, dobra. Tak w ogóle to próbujemy wszystkich tych kart z Androidami. No i głównym bohaterem, nie wiem, czy głównym bohaterem będzie Android 16. Szczerze, moim zdaniem spoko jest. Nie jakiś dobry, znaczy przy tym celu to on zyskuje trochę defa, więc... Dobra, jakby to teraz zrobić? Chyba tak. A dobra, zobaczymy, jak sobie tutaj tekst Perfect Cell sobie tu poradzi, bo jestem ciekawy, jak tu <coughs> on trochę zyskuje na tym wielkim booście od Androida. 48 milionów i przepraszam, jakby jakość była, ale jak już mówiłem, zasięg internetowy nie jest, jest o wiele gorszy niż kablowy, ale to pozwala mi nagrywać, a nie jakieś dziwne sposoby. Co na początku robiłem. Ja dalej uważam, no ten, po czasie myślę, że ten STRC się mocno, znaczy każdy to chyba wiedział, ale no dobra, 18, no i dobra, czy 18 milionów to jest dużo? Chyba nie, <laughs> na tą metę to troszeczkę, no to już jest mało. I on potrzebuje sobie zaktywować Active Skilla, co jest u niego bardzo ważne, bo on ma chyba dodatkowe 35% ataku i defa, co... Znaczy, z tą defensywą, co mu daje ten Android, to Cell może nawet ładnie stankować, tylko on musi mieć tego revive'a, bo wtedy on będzie jeszcze, jeszcze lepszy, bo no przed tym revive'em trochę się... No nie, nie, nie trochę się, tylko bardzo się z defensywą. Więc trzeba naprawdę polegać na supporcie Androida 16, który moim zdaniem support ma zacny. I też na trzecim turze ładnie też bije, co dobrze. Znaczy ja zawsze lubię go trzymać na pierwszym slocie przez całą redukcję i te dodatkowe obrażenie dla, znaczy support dla sojuszników, tylko że wtedy zadaje trochę mało. O, Androidy, oni no, właśnie dostali E, za co moim zdaniem jest zacny. Zacny. No, mało się z nim zmieniło, bardziej to takie dodatki, które bardziej pomagają, że są lepsze niż że są gorsi. Na przykład te minus, że jak mają HP poniżej 75 lub mniej, to wtedy aktywują, mają redukcję damage'a i szansę na unik. I w ogóle też bazowo mają szansę na unik i tak dalej. I jak zbiorą, to po prostu wspaniała karta.
I wspaniała Eza, tak się robi Eza. I sub Eza Androida 19 i 20, no po prostu to jest zacny moim zdaniem. Ktoś narzekał, że nie mają gardy, ale czy musi być tak, że każda karta musi mieć gardę, musi mieć, co tam musi jeszcze mieć, redukcję, czyli po prostu ma być Gogetu na sterydach, no po prostu mini Gogetu, bo no trzeba, nie możemy iść w skrajność i w skrajność, że po prostu nie wiem, że wszystko ma być, że mają być. Znaczy i tak większość kartek zazwyczaj jest tak, że jest albo dobrze, albo dalej, więc no, co ja tam wiem. Ja serio, jakby każdy sobie spojrzał, to większość kart co tam się opiera na, że tam, nie wiem, chyba z parę kart się właśnie opiera na tym, że albo unikają, albo umierają. Nie ma tego, że są czy nie są. Nie ma co. Dobra, jak teraz... Już milion defa u tego cela. Dobra, zobaczymy, jak sobie nie przytankuje tego ataku, bo to jest standardowy u niego. A, atakuje to na spoko. Troszeczkę się zająłem tym moim głównym kanałem, co troszeczkę subów przyszło, dlatego się tak i też nie wiedziałem, czy jeszcze ktoś by chciał oglądać mnie w o, widać, mnie przytankował, ale spoko, Revive se wchodzi i przepraszam, no, ale tak, tutaj se wchodzi, jak standard, znaczy ktoś by powiedział, że to przez kryta, bo przecież, ale na przykład taki Android 16 to by sobie przytankował bez problemu, a taki Cell to sobie nie przytankował, miał przewagę typów i tak dalej, bo teraz jak on oberwał, o wspaniały Revive, słynny Active Skill Androidów, co sprawia, że oni będą jeszcze bardziej długo. No i tak przez to, że oni mieli tego Active Skill, byli bardzo używani na jakieś takie eventy szybkie, przez ten właśnie Ghost Ushera. A teraz jak mają tego Aza, to będą jeszcze bardziej używani. Znaczy to byli też, ale wiecie, o co chodzi. Ja chciałem sobie... A, przepraszam, jakby tak mnie dziwnie. Muszę się przyzwyczaić do ustawienia mikrofonu. Tak, mam od 2 lata mikrofonu, a nie dalej nie potrafię używać. Bo jak ty to miałeś? Bo ty miałeś tak, kiedy postać, kiedy tego, kiedy oberwie Active Skill ma redukcję damage'a, kiedy przy otrzymaniu super ataku, co moim zdaniem jest do dupy trochę. Fajnie było, jakby miał podstawowo, ale kiedy postać będzie aktywowana przez niego, ma dodatkową redukcję 15%, czyli ma podstawowo 35 i ma gardę. A jak będzie obrywał super atak, to ma redukcję 65. No, nie zawie. No teraz pytanie, czy by przytankował takiego Broliego AGL, bo niby tam by się znaczy jeszcze nie grałem tych misji, te wydawalone misje na Brolim, czyli te androidy i hybryd Saiyanów, przepraszam, polski język trudny. Dobra, no może zrobimy tak. Tak, chciałem... Dobra, troszeczkę orbów będą mieli, <laughs> ale spodziewałem się trochę więcej tych orbów, ale...
Jeszcze raz przepraszam za jakość. Ja może ustawię mikrofon i teraz zobaczymy, jak Android 16. O, 10% mi zostało. No, 78. No, a ten cel by nie przytankował. Przestańcie do mnie pisać, Matko Boska, ja nagrywam. Przestańcie do mnie pisać, mój support... <laughs> Mój supporterze, przestań, <laughs> nie pisz do mnie. Nie no, ale Androidy po tym, znaczy Androidy bardzo zyskały po tym supporcie Androida 16, bo Android 16 ma 60% ataku i defa, dodatkowe 16% defa dla w ogóle dla wszystkich. I jeszcze dodatkowe 30%, kiedy jest w pierwszej turze i oberwie, to wtedy dostają, wtedy to jest 90 defa i 106 defa. Co jest bardzo dużo i jeszcze przez... Telefon nie wygasaj. I też jak robi unit super atak z androidami, to zwiększa sojusznikom oprócz siebie 50% defa na dwie tury, czyli w skrócie teoretycznie sojusznikom daje 156 defa. Android, oczywiście cel tego nie pokażę, bo to cel śmieć. No jak zwykle cel nie jest mój, <laughs> cel w Dokkanie jakoś jest moim największym wrogiem. Int cel śmieć. O właśnie, muszę sobie prywatnie zobaczyć, czy jak chcę tutaj prowadzić int śmieć, więc zobaczę. To dobre to światło. I już ten cel już lepiej sobie radzi. I w ogóle zaskakująco on sobie dobrze radzi, jak znaczy z tym jeszcze supportem, to wspaniała karta, nie? Ja uważam, że to wspaniała karta. Nie bez supporta. Znaczy on potrafi mieć nawet 3 milion tutaj na... i po super <coughs> ataku miał 3 miliony. I teraz tak, czy przytankuje lepiej niż jego alternatywna wersja w STR? No przeżył. A tamten cel nie przeżył. <laughs> Widać, kto tu jest goatem. No jakieś obrażenia ma, ale i tak jest... Znaczy, i tak chyba zadaje więcej niż się spodziewałem. Jakby co, on jest na jednej kopii, więc dlatego tak tyle zadaje. Oczywiście cel nie mógł dodać dodatkowej siódemki tam, gdzie było 0, wiadomo dlaczego. No i cel... Chyba cel potrafi zrobić chyba 5 super ataków? Jak coś kojarzę? Znaczy ja pamiętam, że chyba miał, bo to był trzeci. No to jest czwarty, który nie udał się. No i... Znaczy teoretycznie mógłby chyba zrobić 5.
A, i ten Android... A, zapomniałem, że ten Super 17 też dostał EZA, bo znaczy, bardzo jest mocno pod GT Bossa niż pod Androidy. Znaczy, wtedy dostaje dodatkowe redukcje damage'a od Omegi, a tak to, no właśnie, trzeba poczekać na tego, jak to się mówi, EZA do tych Androidów STR Super 17, to wtedy ten Android, nie wiem, może jeszcze będzie grywalny. Zobaczymy, to chyba będzie za rok albo dwa. No, czyli nie będzie chyba grywalny. Ale tak jest lepiej niż przed Ezą. Dobra, tu, o. Ulubiona moment w moim... Tu. A zapomniałem, a dobra. Ta jakość, mam nadzieję, że naprawię ten nie wiem, skontaktuję się z serwisem, czy może mi naprawił ten kontakt z USB, bo coś się dzieje i to czuć. Może za mocno, <laughs> mocno wkłada, <laughs> jak to brzmi. A tak to tak wygląda. Gdzie jest muzyka? Halo, halo. Muzyko, a no tak, zapomniałem. YouTube jest zwalony i nie potrafi normalnie wydać muzyki. Chwila, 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 dobra, dam mu gomę. No jakoś jest słychać, dobra. Dobra, zobaczymy, jak chce tutaj Android po Active Skill i tak dalej sobie poradzi, bo to jest, jestem ciekawy. Ideolo. Ja myślałem, że zrobię jakiś super atak, ale pomarzyć każdy może. Trochę lepiej, trochę gorzej. No well, <laughs> no to miłego i życzę, papa.